Jesień to pora, kiedy miasteczka nabierają filmowego światła. Mgła kładzie się na rynku, bruk połyskuje po deszczu, a z okien pachnie cynamonem i kawą. Dziś zabieram cię do pięciu miejsc, w których spokój nie jest nudą, tylko stylem podróżowania. Kazimierz Dolny, Lanckorona, Tykocin, Reszel i Chełmsko Śląskie. Nie będzie pośpiechu, tylko krótkie trasy, ciepłe wnętrza i kadry, które same się układają. Pokażę ci najlepsze pory dnia, miejsca na rytuał, kawa, herbata, piec kaflowy. Jeśli kochasz jesienne kolory i dźwięk liści pod butami, to jest odcinek dla ciebie. Włącz wyobraźnię, weź kubek ulubionej herbaty i chodź na spacer po miasteczkach, które jesienią wyglądają jak z pocztówki. Gotowy? Lecimy, jak zawsze bez spiny. Rozdział pierwszy. Kazimierz Dolny. Miasteczko nad Złotą Wisłą. Kazimierz Dolny jesienią ma własną temperaturę światła. Rynek miga bursztynem, cegła grzeje kolorem, a nad Wisłą snuje się delikatna mgła, jakby ktoś przykrył miasteczko miękkim szalem. Idę przez bruk między renesansowymi kamienicami Przybyłów, czytam z fasad jak z otwartej księgi i myślę, że tutaj nawet cisza ma echo. Detale gzymsów, ślady po dłoniach rzemieślników sprzed wieków, wszystko układa się w opowieść, którą najlepiej chłonąć powoli. Wspinamy się na górę Trzech Krzyży. W dole Wisła rysuje srebrną wstęgę, a Kazimierz wygląda jak miniatura wyjęta z pudełka po zegarku. Precyzyjny, maleńki, cenny. Słońce mięknie, obraca kolory w miód. Na chwilę milkniesz, bo gdy horyzont zaczyna żarzyć się jak żar pod popiołem, słowa tylko przeszkadzają. Potem schodzimy w cień, do korzeniowego dołu. Lessowe ściany są tu jak płótna, a splątane korzenie jak rzeźby wyrzeźbione cierpliwością wiatru i wody. Dotykam kory, czuję chropowatość, słyszę cichy szelest liści. Ten wąwóz to tunel do innego wymiaru. Zwalnia kroki, wyostrza zmysły, pozwala zauważyć drobiazgi, kroplę wiszącą na końcu gałązki, ślimaka, który zostawia srebrny ślad na mchu. Wracamy nad rzekę. Bulwar oddycha szerzej niż miasto, pachnie wodą i mokrym drewnem, gołębie trzepocą skrzydłami, wiatr niesie ze sobą sól opowieści żeglarzy. Siadam na ławce, rozrywam kazimierskiego koguta, ciepła para z kubka kawy miesza się z chłodem wieczoru. I nagle rozumiem, że Kazimierz wcale nie jest do zwiedzania. On jest do bycia, do siedzenia, patrzenia, słuchania, do wypełniania płuc powietrzem, które smakuje jak wspomnienie. Kiedy wstaję, czuję, że zabieram ze sobą nie obraz, lecz stan skupienia. Jesienny, spokojny, złoty.
Rozdział drugi. Lanckorona, mgiełka, drewno i cisza. Lanckorona zaczyna się od wdechu. Mgiełka przysiada na dachach jak pióro, drewno domów pachnie żywicą i deszczem, a cisza ma tu własny stary akcent. Ryneczek nie udaje skansenu, to żywe serce wsi, w którym czas zwija się w kłębek pod podcieniami. Deski skrzypią pod stopami, na parapetach chłodnieją kubki po wczorajszej herbacie, a w oknach jeszcze tlą się lampiony. Patrzysz i czujesz, że ta miejscowość nie prosi o uwagę. Ona ją przyciąga szeptem. Schody prowadzą w górę, do ruin zamku, po drodze mijasz płoty, za którymi jesień rozkłada swój warsztat, jabłka w skrzynkach, sznury suszonych ziół, kurtka zarzucona na kołek. Na szczycie mgła otwiera się na chwilę i odsłania dolinę, stłumione barwy, łagodne linie, Beskidy jak rozłożona mapa miękkich wzgórz. Kamień pod dłonią ma temperaturę popołudnia. Chłód przypomina, że tutaj wszystko jest bardziej prawdziwe, bo mniej opowiedziane. W bocznych uliczkach powietrze smakuje dymem i cynamonem. Kawiarnia, w której piec kaflowy mruczy jak kot, podaje herbatę z miodem, która rozgrzewa jak zdanie, na które długo czekałeś. Siadasz przy oknie, parująca szyba robi z ulicy akwarelę. Ktoś przechodzi wolno z siatką jabłek, ktoś inny poprawia chustę i nagle jesteś częścią obrazu, a nie tylko widzem. Na skraju alei zatrzymujesz się jeszcze raz, żeby spojrzeć na Beskidy. Wiatr przynosi szelest liści, które już zdecydowały się spaść. Wkładasz ręce do kieszeni, bierzesz łyk herbaty i pozwalasz, żeby to miejsce zrobiło swoje. Zwolniło puls, wypłaszczyło myśli, włączyło tryb tu i teraz. Lanckorona nie potrzebuje fajerwerków. Wystarcza mgiełka, drewno i cisza, które potrafią z jednego popołudnia zrobić wspomnienie na długo. Tykocin, bruk i historia nad Narwią. Tykocin zaczyna się od bruku. Kamienie pod stopami pamiętają kroki, które szły tędy przed nami. Kupców, rzemieślników, podróżnych szukających schronienia przed wiatrem z nad Narwi. Barokowy rynek otwiera się szeroko jak księga, a w środku pomnik i cisza, która nie jest pustką, tylko pauzą między zdaniami historii. Fasady kamienic mają miękkie jesienne światło. Kolory nie krzyczą, tylko mówią spokojnie: zostań chwilę. Idę w stronę wielkiej synagogi. Z bliska widać, że to dom modlitwy i pamięci w jednym oddechu. Detale fasady prowadzą wzrok do góry, a w środku, niezależnie od pory dnia, czuć ciężar słów, które kiedyś tu brzmiały.
Nie trzeba wiele mówić. Wystarczy postać i posłuchać. Tykocin nie przytłacza opowieściami, daje im przestrzeń i to widać w sposobie, w jaki światło dotyka ścian, jak echo odbija się od sklepienia. Później rzeka. Most nad Narwią to miejsce, w którym miasto przegląda się w wodzie. Jesienne kolory, ochra, miedź, fiołkowe cienie spływają jak farba, a nurt maluje z tego własną wersję pejzażu. Zatrzymuję się na chwilę i patrzę, jak wiatr rozcina taflę. Zamek w oddali mięknie w odbiciu, a niebo miesza się z wodą tak, że trudno powiedzieć, gdzie kończy się jedno, a zaczyna drugie. Zanim zapadnie zmierzch, zaglądam do małej knajpki. Biorę śledzika albo ciastko na słodko, coś prostego, co układa dzień na właściwym miejscu. Potem wracam na bulwary. Dźwięk rzeki jest niższy, światła w oknach robią z miasta latarnie, a zamek rysuje się ciemną linią ponad brzegiem. Spacer o tej porze to nie trasa turystyczna, tylko rozmowa z miastem na półgłos. W Tykocinie łatwo zapomnieć o czasie. I dobrze, bo są miejsca, które nie chcą być zaliczone. Chcą być po prostu przeżyte. Rozdział Reszel, cegła, mury i jesienny mrok. Reszel ma kolor cegły i zapach jesieni. Wchodzi się tu przez most, który prowadzi prosto w kadr. Gotycki zamek biskupi wyrasta z rzeki liści, a woda pod spodem niesie odbicia jak rozsypane szkło. Pierwszy krok na bruk i świat zwęża się do dźwięku własnych butów. To miasteczko nie krzyczy. Mruga do ciebie cieniem pod arkadą, przystaje na zakręcie uliczki, pozwala dotknąć ściany, która pamięta więcej niż my wszyscy razem. Wnętrza mają temperaturę starego kamienia. Schody wiją się jak wstęga dymu. Idziesz, a echo pilnuje rytmu. Poręcz jest chłodna, dłoń sama zsuwa się po drewnie, które nosi ślady tysięcy podobnych gestów. Czujesz mrok, ale ten dobry, teatralny, co wydobywa blask. Z każdego okienka sączy się pas światła, w którym tańczą drobinki kurzu jak złoty pył. To nie muzeum rekwizytów, to żywy mechanizm pamięci. Uliczki z czerwonej cegły są wąskie jak listy pisane drobną ręką. Pomiędzy nimi żółte liście układają własną mapę. Ktoś zamyka drzwi. Skrzypnięcie rozwiązuje ciszę na krótką chwilę, potem znów wszystko wraca do szeptu. Idziesz w górę do wieży kościoła, schody cofają oddech, ale na szczycie czeka nagroda. Panorama Warmii rozłożona jak spokojna kołdra. Ceglane dachy, wstążki drzew, mleczne niebo, które wciska się między wieże i mury. Z tej wysokości Reszel wygląda jak miniatura w pudełku po cygarach. Precyzyjny, ciepły, lekko tajemniczy.
Po zejściu czekasz chwilę przy okienku cukierni. Gorąca czekolada paruje, kubek grzeje dłonie, a łyżeczka zostawia krótki, cichy ślad na porcelanie. Dzwon w tle domyka zdanie, którego nie trzeba kończyć słowami. Reszel nie jest miejscem na pośpiech. To opowieść o świetle na cegle, o schodach, które wiedzą, ile mamy siły, i o jesieni, która potrafi narysować mrok tak, by chciało się zostać w nim odrobinę dłużej. Rozdział 5. Chełmsko-Śląskie domy tkaczy i czasy, które zostały. Chełmsko Śląskie zaczyna się pod podcieniami. Deski skrzypią znajomo, jakby pamiętały każdy poranny krok, a powietrze pachnie mokrym drewnem i herbatą z termosu. Domy tkaczy stoją rzędem. 12 apostołów, twarzą do ulicy jak świadkowie, którzy nie lubią podnosić głosu. Z bliska widać ślady dłuta, wżery czasu, drobne nierówności belek. Każda belka to linijka z dawnych opowieści o rękach, które tkały rytm dnia, o krośnie, które wybijało miarę godzin. Idę powoli wzdłuż frontów, licząc okna jak paciorki. Mgła układa się nisko, robi z ulicy miękki korytarz. W tej ciszy słychać najwięcej. Czyjeś krzątanie w środku, oddech pieca, pojedynczą kroplę spadającą z okapu. Zatrzymuję dłoń na sęku. Chropowatość prowadzi wzrok do splotów słojów, do drogi, którą drewno przeszło od drzewa do domu. Tu architektura nie udaje scenografii. Tu się po prostu żyje. W jednym z podcieni ktoś zostawił stary taboret. Siadam na chwilę i otwieram termos. Herbata jest prosta, ciepła, smakuje jak przerwa w pracy, którą robi się bez pośpiechu. Pajda chleba chrupie cicho, a masło rozpływa się tak, jak rozpływa się czas w miejscach, gdzie nikt go nie goni. Przez ulicę przemyka kot, dotyka ogonem kałuży i znika pod schodami. Deszcz drobnieje, zostaje tylko szelest na dachu i oddech miasteczka. Wychodzę z powrotem na ulicę, mgła podnosi się o jeden palec jak kurtyna. Domy tkaczy zostają za plecami, równe, wyważone, spokojne. I mam wrażenie, że zabieram ze sobą nie widok, tylko tempo. Wolniejsze, cięższe od zapachu drewna, takie, które w kieszeni nie dzwoni powiadomieniami. Chełmsko Śląskie uczy, że czasem najlepsza opowieść dzieje się wtedy, gdy tylko siedzisz i słuchasz, jak drewno mówi. Pięć miasteczek, pięć jesiennych nastrojów. Złota Wisła w Kazimierzu, Mgiełka i drewno Lanckorony, Bruk i historia Tykocina, ceglana cisza Reszla i sudecki spokój Chełmska Śląskiego. Każde inne, każde warte jednego spokojnego weekendu. Które wybierasz jako pierwsze? Napisz w komentarzu jedno słowo, nazwę miasteczka. Najciekawsze uzasadnienie przypnę pod filmem.
Jeśli lubisz takie trasy bez spiny, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoja łapka w górę i udostępnienie naprawdę pomagają dotrzeć do ludzi, którzy też lubią podróżować powoli. Wybierz kolejny film i zostań ze mną jeszcze chwilę. A jeśli planujesz wyjazd, dodaj ten odcinek do swojej playlisty weekend. Dzięki za wspólny spacer. Do zobaczenia w następnym filmie. Jak zawsze bez spiny.